Bo rośnie kwiatek biały, który nazywa się przebiśnieg. Bo nazywa się tak, bo czasem on rośnie, a jest śnieg i on przebija śnieg. I nawet jakby była pierzynka ze śniegu, to te przebiśniegi, takie małe, bialutkie, przebijają śnieg. Oj, do góry. Kwiatki. I wtedy zające skaczą, bo się bardzo cieszą, że na łące już, już jest wiosna. Uwaga, plecki proste i będziemy maszerować ładnie z muzyką. I nie wygłupiamy się. Uwaga. Idą dzieci na spacerek, na słoneczko, na wiatr. Tupiemy. Tu, tu, tu. Raz i dwa. Maszerujesz ty i ja. Tupiemy. Tu, tu, tu. Raz i dwa. Maszerujesz ty i ja. Zatrzymujemy się. Słoneczko. Zobacz, jak zające skaczą, zające. Chcesz być zajączkiem? Natan? Zajączkiem chcesz być?
Szybciej, Kaja!
A uszy gdzie są? Nie widzę uszku, uszka.
Kaja, szybciej!
Stop! Zatrzymujemy się. I teraz, uwaga, robimy cebulkę kwiatkową.
Szybciej miała skakać.
O, cebulka. I teraz jak zagram, to kwiatki będą do góry. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. I słoneczko. Idą dzieci na spacerek, na słoneczko, na wiaterek. Tu, tu, tu. Raz i dwa. Maszerujesz ty i ja. Tupiemy. Tu, tu, tu. Raz i dwa. Klaszczemy. Maszerujesz ty i ja. Uwaga, teraz będą dwie cebulki. Najpierw jedna cebulka. Cebulka na dole siedzi. W górę, w górę, w górę. Druga. Drugi kwiatek urośnie. Stop. No to teraz zrobimy, a ja patrzę, ja patrzę. Teraz zrobimy lisa, ale lis będzie się skradał. Tak się musimy pochylić. I jedna łapka, druga łapka. Cichutko skrada się lisek. Chodzi lisek, cichutko stawia nogi.
Jeszcze się pochyli, żeby go nie było widać. Skrada się, a jak usłyszy głośny dźwięk, to się położy na dywan i schowa głowę. Idzie. Po całym dywanie. Mamy dużo dywanów, więc możemy sobie po całym dywanie chodzić. Stop!